Czy wszechświat jest hologramem? Pewne teorie w fizyce mówią o tym albo sugerują, że wszechświat, to wszystko, co cię otacza, jest niczym innym jak rodzajem hologramu. Co to jest, mówiąc tak potocznie, hologram? Hologram to jest forma świetlna, która ma możliwość przybierania formy trójwymiarowej. I charakterystyczną cechą hologramu jest to, że w najmniejszej części tego hologramu jest informacja o całej reszcie hologramu. Żeby to sobie lepiej wyjaśnić, porównajmy organizm do hologramu. Zobacz. Można by powiedzieć, że twój organizm jest rodzajem hologramu biologicznego, bo w twojej najmniejszej części organizmu, czyli w komórce, jest informacja o całej reszcie tego organizmu, czyli kwasy RNA, DNA. Tak więc można by powiedzieć, że organizm jest rodzajem hologramu biologicznego. Wielu neurofizjologów sugeruje, że nawet mózg ma taką trochę jakby holograficzną postać, rzekłabym. Ponieważ czasami, kiedy uszkodzi się jedna część mózgu, to inna przejmuje jego funkcję. To, że wszechświat byłby hologramem, może mieć bardzo ciekawe konsekwencje, ponieważ to by oznaczało to, co dawni ezoterycy już od dawna uważali za oczywiste, czyli że wszystko i wszyscy są ze sobą połączeni, czyli różne informacje i oddziaływania mogłyby na odległość zachodzić, prawda? Co ty sądzisz o holograficznej strukturze wszechświata? Jak myślisz, jak to może oddziaływać na naszą rzeczywistość? Jak to może zmienić nasze postrzeganie, jeżeli ta teoria okaże się prawdą? Podziel się tym. Póki co, dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.